piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rozlepione zostały obwieszczenia na terenie getta, w których był rozkaz, żeby nazajutrz szesnastego maja po obiedzie być przed domem, bo będzie przeliczenie ludności. Jak wszystkie inne niemieckie obwieszczenia, to się zakończyły też te zdaniem, które mówiło, kto zostanie przyłapany w domu, a nie na ulicy, żeby go przeliczyć, zostanie na miejscu rozstrzelany. Po przeliczeniu każdy jeden wróci do swojego mieszkania. To był piękny dzień wiosenny, słońce świeciło i wyszliśmy, cała rodzina, przed dom. Nie widać było Niemca, tylko była ta Ordnungsdienst, to znaczy ta policja żydowska, która dbała o to, żebyśmy stali w szeregu. I tak my stoimy i stoimy. W pewnej chwili ukazali się esesmani. Nie wiedzieliśmy, co tu się dzieje. No i tak stojąc przez pewien czas, dostaliśmy rozkaz odwrócić się na prawo i zacząć chodzić. Nikt z nas nie wierzył, że nie wrócimy więcej do domu. Zaczęliśmy chodzić w kierunku na prawo, później skręciliśmy na lewo. To była poprzeczna ulica w kierunku Warszawskiej. Na Warszawskiej na lewo w kierunku Nowego Miasta.
I tak szło kilka tysięcy ludzi wzdłuż miasta i Niemcy się znęcają po drodze, biją, strzelają na tych, którzy upadli ze zmęczenia, którzy nie mogli chodzić. Oni też zabili wszystkich, którzy byli w getcie, którzy nie wyszli. Chorzy, starzy, w szpitalu, wszyscy zostali zamordowani. Kto potrafił, przeszedł przez całe miasto aż na plac sportowy, boisko Kruszejendera. I tam zaczęła się gehenna.
Tam to było niemożliwe, bo tam już na przykład te matki, które mieli małe dzieci i oni zabrali z, z, z ręku. I ta matka nie chce, przecież to jest, to jest niemożliwe. I matka nie chciała, żeby to dziecko zabrali. To oni wzięli te dzieci, na przykład ja widziałem z moim oczem do, do, do słupu telefonicznej, ja widziałem, jak, jak ta cała głowa i, i, i jak za sekundę to było dziecko zabite. Oni chcieli to pokazać, że te inne matki, żeby dali dzieci.